Musicie pamiętać, żeby dochodzić do samego dna, po to, aby nie było żadnych suchych kieszeni. I ewentualne grudki musicie rozbić. Ok, na razie spauzuję wideo, nagrywanie i włączę, jak już będę miał wszystko tutaj wlane. Witam ponownie. Ehm, już wszystko jest zalane, wymieszane dokładnie. Zmierzę jeszcze temperaturę po to, aby ewentualnie dolać wrzątku albo zimnej wody, jeżeli temperatura będzie poza e, tym zakresem pomiędzy sześćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt siedem stopni. Ok, ledwo co dobija do sześćdziesięciu pięciu, dlatego wezmę tutaj, doleję trochę wrzątku. No definitywnie trochę jeszcze wrzątku. Kiedy doleję wrzątku i temperatura będzie już pomiędzy sześćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt siedem, ym, wtedy to przykryję. Położę koc jeszcze od góry, po to, aby ta temperatura nie, nie spadła tak szybko, żeby to zaizolować. Będę to trzymał <clears throat> półtorej godziny. Niektórzy y, trzymają y, ziarno w wodzie około godziny i mówią, że no nie ma różnicy pomiędzy półtorej a, a, a godzinę trzymania ziarna. Ja mimo wszystko będę trzymał to półtorej godziny. Wrzątek gotowy. Wymieszam. Mierzę temperaturę. Ok, przekroczyło mniej więcej jeden stopień. Wlewam szklankę zimnej wody.
Mieszam. Zamykam oraz przykrywam kocem. Nie będę zbytnio tutaj przesadzał z izolacją, ponieważ obok tutaj włączyłem kuchenkę, więc cały czas ciepło bije na to. Natomiast jeżeli macie ten pojemnik zupełnie w innym miejscu, nie obok kuchenki ani żadnych źródeł ciepła, wtedy jak najbardziej owińcie to, to kocem, jakieś grube ręczniki, a na to wszystko możecie po prostu przyłożyć śpiwór i w ten sposób trzymać około półtorej godziny. Ale jest mały detal. Um, ustawię tutaj czas na trzydzieści minut, ponieważ za trzydzieści minut, ok, będę musiał sprawdzić, czy za trzydzieści minut ta temperatura nie spadnie. Hej, jak słyszycie, minęło już pół godziny. Też odkręcam to wszystko i zobaczymy, jaka jest temperatura. Przypominam, że sprzęt yy, w tej fazie nie musi być dezynfekowany. sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, mniej więcej sześćdziesiąt cztery i pół. To też dolewam trochę wrzątku. Zanim wrzątek się zagrzeje, e, przykrywam to. Na następny raz dobrze jest, aby wrzątek, mimo iż niekoniecznie może być użyty, żeby był już gotowy, żeby nie, nie musiał czekać. Więc e, rada na przyszłość, zarówno dla mnie, jak i dla Was, przygotujcie już wrzątek za, zawczasu. To raz. Dwa, um, co do tej pory y, zrobiłem jakiś duży błąd. Wydaje mi się, że tą łyżkę złamałem, ponieważ mieszałem za mocno i, i, i po prostu powinienem użyć innej łyżki albo mniejszej siły. W każdym razie yy, rada na przyszłość, miejcie w razie czego dwie takie łyżki, po to, abyście mogli później mieszać wrzeczkę. Ym, czy po, chociażby po to, żeby y, móc wymieszać drożdże w, w fermentatorze. Wrzątek się już zagrzał.
Więc dolewam wrzątku. Załatwiłem sobie już inną łyżkę. Wymieszam trochę, niedużo. Mierzę znowuż temperaturę. W książce Johna Palmera, nie pamiętam który rok wydania, um, jest napisane, aby mieszać co około piętnaście dwadzieścia minut i przy okazji monitorując temperaturę, ale okej, okay, um, sześćdziesiąt sześć, prawie siedem stopni, to też jeszcze trochę, niedużo. Dodam wrzątku, trochę wymieszam, z dna szczególnie. Ehm, właśnie, John Palmer y, pisze w książce swojej, aby mieszać co piętnaście dwadzieścia minut, po to właśnie, aby monitorować przy okazji temperaturę, ale głównym celem jest to, aby, ym, aby uniknąć zimnych miejsc podczas y, zacierania, żeby po prostu temperatura zacierania była mniej więcej wszędzie, w całym fermentatorze, w całym masztunie mniej więcej taka sama, czyli dwadzieścia, czyli sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt siedem stopni. Dobra, zamknąłem to, kocyk do góry, yy, kuchenka grzeje. Teraz zostawiam to na około godzinę. Witam ponownie. Um, upłynęła godzina, jeszcze tego nie otwierałem. Zaraz zobaczymy, jaka jest temperatura i jak to wygląda od środka. Kuchenkę mogę już wyłączyć. Po godzinie czasu jest sześćdziesiąt cztery.
Nie, sześćdziesiąt trzy stopnie, czyli cztery stopnie, czyli cztery stopnie podczas całej godziny. Um, teraz Wam pokażę, jak to wygląda od środka. Ok, widzicie, jak to wygląda od środka. Um, jest pianka, unoszą się do góry różne kawałki um, łusek i, i kiełków. Generalnie jest dużo kiełków tutaj widzę. Um, tak to wygląda. Um, Ok, będę to teraz zlewał. Um, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda mniej więcej. Kolejna lekcja, warto przygotować sobie um, jakiś pojemnik przezroczysty. Ok. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda ten płyn. I przy, warto mieć garnek, żeby pod spodem, żeby nie kapało na podłogę. Widzicie, jest dosyć, jest to dosyć mętny płyn, który naprawdę pachnie świetnie, ale jest mętny. Dlatego około pierwszy litr, półtora albo dwa trzeba wlać z powrotem do środka. Ale nie wystarczy wlać tego od tak do środka. To jest specjalny gadżet do tego potrzebny. Plastikowa jakaś przykrywka albo talerzyk, którą po prostu wrzucamy na, na górę yy, ziarna po to, aby ten płyn wlać na tą pokrywkę, po to, aby pokrywka, żeby po prostu pokrywka rozproszyła tą wodę, ten płyn, aniżeli mielibyśmy lać to bezpośrednio do pojemnika. I teraz jest ważna, bardzo ważna um, przyczyna, dlaczego? Ponieważ kiedy zostawiliśmy ziarno na godzinę, ono się ułożyło na samym dnie i w ten sposób zostało utworzony taki naturalny filtr, który zatrzymuje większe kawałki i nie przepuszcza po prostu niżej. Jeżeli teraz byśmy na przykład to tą wodę bezpośrednio wlali do, do pojemnika, wtedy te, ten filtr uległby po prostu zniszczeniu. Dlatego musimy to rozproszyć.
Tak jak już mówiłem, litr, dwa, w zależności naprawdę od rodzaju filtra, od tego, jak to Wam się ułożyło. Jest to dosyć zmienne, ponieważ e, ka- nie każdy ma, powiedzmy, czyste piwo, e, czystą brzeczkę od razu po pierwszym litrze, dlatego czasami trzeba po prostu odlać tego więcej. Jak widzicie, brzeczka jest już nieco lepsza. A kusi mnie strasznie, aby to spróbować. Jest to bardzo słodkie. Naprawdę świetnie smakuje. Tak jak robiliśmy piwo um, z puszki normalnie, wtedy dosypywaliśmy cukru do całego zacieru, do, całej, do całego pojemnika fermentacyjnego. Natomiast ta brzeczka, właśnie ta, ten płyn z ziarna zawiera ten cały cukier i przez to nie musimy tego cukru dosypywać oddzielnie. Chyba że po prostu e, ktoś chce nieco mocniejsze piwo, czy ktoś chce wpłynąć na smak czy aromat tego piwa, wtedy jak najbardziej e, można dodać więcej, jeszcze więcej cukru. Podejrzewam, że to już będzie ostatni raz, jak wlewam z powrotem to. Jest dosyć czyste. Nie mówię, że jest super przejrzyste.